siedemset trzydzieści osiem kilometrów, pan Paweł Wojciechowski. Bardzo gratuluję, panie Pawle. Sami jesteśmy zaskoczeni tą frekwencją z samego początku. Była ona bardzo liczna, ona się wykruszała oczywiście wraz z upływem miesięcy. Pomimo trudno, trudnego okresu dwadzieścia cztery osoby w kategorii seniorskiej i jedna osoba w kategorii juniorskiej udało się pokonać te limity, które były wyznaczone przez, orga-, przez organizatorów.
Jak długo trwał cały cykl w ramach tej edycji?
Zaczęliśmy tak naprawdę w listopadzie od zapisów dwa tysiące dwudziestego roku i do trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku można było pokonywać te dystanse codziennie. W każdym momencie, kiedy byliśmy otwarci, tak naprawdę wyłączyła nas powód zamknięcia naszej pływalni między styczniem a majem. Tak naprawdę nie mogliśmy być otwarci dla klientów. Tutaj akcja była zawieszona.
Pierwsza edycja Superpływaka za nami. Ilu było uczestników?
W sumie zgłosiło się trzystu czterdziestu dziewięciu uczestników, niemniej nie wszyscy pływali. Ci, którzy cały czas e, uczestniczyli i e, pływali, to jest dwieście dwadzieścia osiem uczestników. I tych uczestników możemy e, podpiąć pod jakiś ranking.
Najlepszy wśród mężczyzn?
Najlepszy wśród mężczyzn, jak już wiemy, pan Paweł Wojciechowski, który przepłynął siedemset trzydzieści osiem kilometrów.
Pań było nieco mniej.
Pań było nieco mniej w tym rankingu, ale panie też sobie świetnie radziły. Najlepsza pani to pani Monika Niedźwiecka, która przepłynęła ponad sto dwadzieścia dwa kilometry.
W sumie ile przepłynęli? Czy jest takie podsumowanie uczestnicy Superpływaka?
Oczywiście, że jest takie podsumowanie, no muszę odczytać. W sumie uczestnicy wszyscy przepłynęli w ciągu całego roku sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć kilometrów i czterysta metrów.
Tytuł megapływaka i ponad siedemset kilometrów przepłyniętych tutaj na basenie.
E, tak, e, taka ilość spowodowana paradoksalnie zmianą regulaminu w trakcie, ponieważ pierwsza wersja, z tego co pamiętam, miała się zakończyć w czerwcu, a ponieważ e, chyba od lutego do maja był basen zamknięty, regulamin został zmieniony, przedłużony termin pływania, no stąd dystans się powiększył. Znaczy zapisując się na pierwszą edycję, miałem w planie przepłynąć dwieście czterdzieści kilometrów i tyle udało mi się przepłynąć do połowy czerwca, a później to już było siłą, siłą rozpędu, kilometry, systematyka przede wszystkim.
No właśnie, czy to jest tak, że jak się już zacznie, to później trudno bez tego żyć niejako?
Tak, parę, parę razy miałem tak, a nie pójdę, bo brzydka pogoda, ciężko dojechać, ale piętnaście minut przed terminem, przed czasem, bo zawsze tak byłem koło osiemnastej, patrzę na zegarek, no nie, co ja będę robił w domu, telewizor bez sensu, no to tu przyjeżdżałem.
Trzeba codziennie być na basenie, żeby pokonać taki dystans?
Nie, to jest już kwestia uregulowania bardziej, bo na początku tak, na początku była taka, nierówne były te dystanse, raz było dwa i pół kilometra, raz dwa kilometry, raz trzy, a później już powiedzmy w drugim, trzecim miesiącu to już było codziennie trzy kilometry.
Zdaje sobie pan sprawę, że gdyby tak te kilometry w linii prostej przeliczyć, to nawet przepłynąłby pan poza Gdańsk.
Czułem, że będzie takie pytanie, bardziej bym się skłaniał, jakby rzeki płynęły bardziej na południe Europy niż naszą Y, no niezbyt czystą Wisłą, tak.
Czyli to raczej w ciepłe tereny.
Tak, w linii prostej to do chorwackiego wybrzeża bym dopłynął, jeżeli to byłoby oczywiście w linii prostej.
E, Czy rzeczywiście ten superpływak mobilizuje do, mobilizował do tego, żeby pływać?
Tak, to już, tak jak już się weszło w rytm, to już pływanie, pływanie.
Jak na razie zainteresowanie głównie wśród dorosłych, bo zresztą chyba do nich e, ta akcja była skierowana.
Zgadza się, popularyzowanie pływania wśród mieszkańców, zwłaszcza w tych kategoriach dorosłych, jest jak najbardziej z naszej strony korzystne. W tym roku już widzimy zapisy e, dzieciaków, e, uczestników zajęć zorganizowanych czy przez kluby, czy przez szkółki, więc tym samym zapraszam. Do końca stycznia są zapisy wszystkich Państwa, którzy chcą e, udział, wziąć udział w drugiej edycji Superpływaka. Zapraszamy na basen.